W chwili, w której oglądasz ten film, w stronę Ziemi pędzi najszybszy obiekt kosmiczny, jaki kiedykolwiek udało nam się zaobserwować. Nie pochodzi z Układu Słonecznego i nie wiemy, czym jest. Dane wskazują, że jest niepodobny do niczego, co wcześniej widzieliśmy. Ani komet, ani asteroid. Zauważyliśmy go niespełna dwa miesiące temu i od tej chwili wszystkie najpotężniejsze teleskopy, którymi jako ludzkość dysponujemy, skierowały swoje zwierciadła w jego stronę, próbując odkryć jego tajemnicę. Astronom z Harvardu publikuje artykuł, w którym twierdzi, że to być może statek obcej cywilizacji o wrogich zamiarach. I wskazuje na bardzo konkretne cechy tego obiektu, dziwną trajektorię, ogromne rozmiary, a także fakt, że w momencie największego zbliżenia do Ziemi ukryje się przed naszą planetą idealnie za Słońcem, przez co nie będziemy mogli go obserwować. W najbardziej ekstremalnej wersji swojej hipotezy Avi Loeb rozważa scenariusz zgodny z hipotezą ciemnego lasu. Zakłada ona, że wszechświat jest pełen rozumnego życia, ale z obawy przed podbojem wszystkie cywilizacje się ukrywają i nie rozgłaszają swojej obecności, aby uniknąć konfliktów. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku ten tajemniczy obiekt znajdzie się za tarczą Słońca z perspektywy Ziemi. To idealny moment na odwrócony manewr Obertha, czyli użycie maksymalnej mocy silników, żeby wyhamować i dać się złapać grawitacji Słońca, będąc jednocześnie dogodnie ukrytym przed ziemskimi teleskopami. To zaledwie trzeci taki obiekt międzygwiezdny, który udało nam się zarejestrować, dlatego dzisiaj zapraszam Was na fascynującą podróż po niepokojących obiektach odwiedzających okolice Ziemi. Nasza historia zaczyna się w dwa tysiące siedemnastym roku. Wyobraźcie sobie szok astronomów, gdy dziewiętnastego października właśnie dwa tysiące siedemnastego roku teleskop na Hawajach, przeznaczony do poszukiwania obiektów bliskich Ziemi, wykrył coś, co nie pasowało do niczego, co znaliśmy. Początkowo sklasyfikowano to jako kometę, potem jako asteroidę, ale właściwości tego obiektu nie pasowały idealnie do żadnego ze znanych nam obiektów. Finalnie Międzynarodowa Unia Astronomiczna musiała stworzyć zupełnie nową kategorię. I dla obiektów międzygwiezdnych. I tak narodził się Oumuamua, co po hawajsku oznacza pierwszy wysłannik z daleka. Obiekt Oumuamua był mały, szacowano go zaledwie na sto do tysiąca metrów długości, ale to nie jego rozmiar sprawił, że stał się kosmicznym celebrytą. Jego kształt był niezwykły, opisywany jako cygaro albo płaski naleśnik, a co jeszcze dziwniejsze, wydawało się, że nie obraca się wzdłuż stałej osi, ale koziołkuje. Ale ten wow moment, który przysporzył mu globalnej sławy, To było coś jeszcze bardziej fundamentalnego. Ten obiekt przyspieszał. I mam tu na myśli przyspieszenie niegrawitacyjne, które mogłoby wynikać z jego interakcji z grawitacją Słońca czy innych planet. Kiedy Oumuamua opuszczała Układ Słoneczny, jej prędkość nie zmniejszała się tak, jak przewidywały prawa fizyki. To tak jakby ktoś dał jej dodatkowego kopa, ale problem polegał na tym, że nie było widać żadnej siły, która by to wywoływała. Komety generalnie przyspieszają w taki sposób, kiedy lód na ich powierzchni sublimuje, tworząc ogon gazu i pyłu, który działa jak mały silniczek rakietowy. Ale Oumuamua nie miała żadnej widocznej komy ani warkocza. Teleskop kosmiczny Spitzer, specjalizujący się w podczerwieni, spędził trzydzieści godzin na próbach wykrycia jakiegokolwiek śladu gazu czy pyłu i nic. Obiekt był dziesięć razy jaśniejszy niż typowa kometa, co mogłoby sugerować metaliczny skład, ale poza tym była to ciemna kometa w dosłownym sensie. To doprowadziło do szalonych, ale fascynujących hipotez. Jedna z nich, autorstwa harvardzkiego profesora Avi Loeba, o którym jeszcze dzisiaj porozmawiamy, głosiła, że Oumuamua mogła być technologią obcych, a konkretnie ultracienkim żaglem słonecznym stworzonym do podróży międzygwiezdnych, który był tak cienki, że światło słoneczne mogło go przyspieszać. Inni naukowcy jak Daryl Sellingham z Cornell University wyszli z inną, równie intrygującą ideą ciemnej komety. Sugerowali, że Oumuamua mogła wydzielać gaz, na przykład wodór, uwięziony w lodzie wodnym, który uwalniał się w miarę nagrzewania obiektu, ale bez widocznego pyłu. Co ciekawe, ta hipoteza doprowadziła do odkrycia, że siedem innych obiektów w naszym Układzie Słonecznym, tak zwanych obiektów N E O, czyli obiektów bliskich Ziemi, też wykazuje niewytłumaczalne przyspieszenie bez widocznych ogonów i mogą to właśnie być te ciemne komety. Jedna z nich o nazwie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem K Y dwadzieścia sześć ma być odwiedzona przez japońską sondę Hayabusa dwa w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku, co może dać nam kluczowe wskazówki, czym w ogóle są te obiekty. W Układzie Słonecznym głównym motorem aktywności komet jest właśnie lód wodny, a także dwutlenek węgla i tlenek węgla. Ale w przypadku Oumuamua teleskop Spitzera, który szukał właśnie C O dwa i C O, bo mógł to zrobić przez to, że działa w podczerwieni, gdzie te związki chemiczne mają swoje sygnatury, wcale ich nie wykrył. Z obliczeń wynikało, że woda, która znajdowała się w tej komecie, nie mogła dać jej takiego przyspieszenia, ponieważ nie było po prostu wystarczającej ilości energii od Słońca, żeby sublimować wystarczająco dużo wody. Stąd pojawiła się właśnie ta teoria wodoru jako paliwa. Ale obecnie, już osiem lat po zauważeniu tego obiektu, główna hipoteza jest taka, że w Oumuamua była woda, ale gdy ten obiekt podróżował przez ośrodek międzygwiezdny, był wystawiony na działanie cząstek o bardzo wysokiej energii, stanowiących część promieniowania kosmicznego.
To promieniowanie mogło rozbić część wody w tym obiekcie na wodór i tlen, które zostały uwięzione w lodzie. Ale gdy ten lód się nagrzewał, kiedy Oumuamua przelatywała przez Układ Słoneczny, delikatnie uwalniał uwięziony wodór, co dawało większy impuls przyspieszenia obiektu niż sama parująca woda. Chodzi zarówno o to, że wodór jest znacznie lżejszy od wody, jak i o to, że potrzeba znacznie mniej energii do sublimacji wodoru niż wody. Ale skąd w ogóle wiemy, że jakiś obiekt jest spoza Układu Słonecznego? Nasz Układ Słoneczny to jest bardzo uporządkowane miejsce. Wszystkie obiekty od maleńkich asteroid po gazowe olbrzymy poruszają się po zamkniętych torach zwanych orbitami eliptycznymi. To trochę tak, jakby biegły po owalnym torze wyścigowym. Nawet jeśli na jednym końcu tego toru trochę bardziej się oddalą, to siła przyciągania Słońca zawsze zawróci je z powrotem. Ich podróż jest po prostu cykliczna. Tymczasem Oumuamua i dwa pozostałe obiekty, o których jeszcze dzisiaj opowiem, poruszają się zupełnie inaczej. Ich trajektoria jest hiperboliczna. Zamiast zamkniętego toru przypomina ona jednokierunkową autostradę. Obiekt wlatuje w nasz system z jednego kierunku, grawitacja Słońca zaledwie zagina trochę jego tor lotu, tworząc taki łuk, i taki obiekt mija Słońce tylko raz i już nigdy nie wraca. I obserwując nawet mały fragment takiego toru lotu tego obiektu, możemy oszacować, jak wygląda cała jego orbita. Drugim kluczowym dowodem jest prędkość obiektu. Aby na zawsze opuścić grawitacyjne objęcia Słońca, trzeba poruszać się wystarczająco szybko. Ta graniczna wartość nazywana jest prędkością ucieczki. Można to porównać do rzucania kamieniem na ziemi. Jeśli wyrzucimy go lekko, no to spadnie, a jeśli wystrzelimy go z jakiejś potężnej armaty albo umieścimy na czubku rakiety, to może on osiągnąć prędkość ucieczki i na zawsze opuścić naszą planetę. Obiekty z Układu Słonecznego mają zbyt niskie prędkości, po prostu są one na tyle małe, że Słońce utrzymuje je na takiej grawitacyjnej smyczy, ale Oumuamua wleciała w nasz Układ Słoneczny, mając już prędkość znacznie przekraczającą lokalną prędkość ucieczki. Oznacza to, że jej podróż nie zaczęła się w naszym systemie planetarnym. Przybyła z tak wysoką energią kinetyczną, że grawitacja Słońca mogła ją tylko lekko wyhamować i zmienić jej kurs, ale nie była w stanie jej na stale schwytać. Ale żeby w pełni docenić wyjątkowość Oumuamuły, warto wiedzieć, skąd pochodzą takie obiekty, które są grawitacyjnie związane z naszym Słońcem. To trzy główne dzielnice Układu Słonecznego. Pas planetoid, który jest położony między Marsem a Jowiszem i jest domem dla większości skalistych asteroid. Pas Kuipera to rozległy lodowy dysk rozciągający się daleko za orbitą Neptuna i stąd pochodzi wiele komet krótkookresowych, w tym słynna kometa Halleya. Jest też obłok Oorta. Jest to teoretyczna, gigantyczna sfera zbudowana z bilionów lodowych brył, otaczająca cały Układ Słoneczny w niewyobrażalnej odległości. Uważa się ją za źródło komet długookresowych, które czasem wytrącone ze swojej orbity Ruszają w tysiącletnią podróż w kierunku Słońca. I połączenie takiej hiperbolicznej orbity i nadmiarowej prędkości stanowi niepodważalny dowód. Mamy do czynienia z międzygwiezdnym podróżnikiem. Obserwacja takich gości to jest bezcenna okazja, żeby zbadać materię pochodzącą z okolic zupełnie innych gwiazd, bez konieczności wysyłania tam sond kosmicznych, co obecnie jest niemożliwe. Ale teraz przenieśmy się do czasu, kiedy od wizyty Oumuamua mijają dwa lata. Jest trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, Giennadij Borysow, astronom amator z Krymu, przeczesuje niebo za pomocą własnoręcznie zbudowanego teleskopu. Nie jest on naukowcem z jakiegoś wielkiego instytutu, to po prostu pasjonat wpatrzony w gwiazdy i tej nocy znajduje coś, czego nikt wcześniej nie widział. Obiekt poruszający się na tle gwiazd, ale w sposób, który natychmiast budzi podejrzenia. Kiedy dane trafiają do Minor Planet Center, globalnego centrum śledzenia obiektów kosmicznych, naukowcy na całym świecie wstrzymują oddech. Analizują trajektorię i wtedy pojawia się pewność. To nie jest obiekt stąd. Jak to w ogóle możliwe? Kluczem jest matematyka orbity, a konkretnie parametr zwany ekscentrycznością. W naszym Układzie Słonecznym wszystko, co jest związane grawitacyjnie ze Słońcem, od Ziemi po najdalsze komety, porusza się po zamkniętych pętlach, czyli elipsach, o czym już opowiedziałem. Ekscentryczność tych obiektów jest mniejsza niż jeden, ale obiekt odkryty przez Borysowa miał ekscentryczność trzy przecinek trzydzieści sześć. I to znowu orbita hiperboliczna. To jest taka matematyczna gwarancja, że obiekt wpadł do naszego systemu z ogromną prędkością, w tym przypadku akurat trzydzieści dwa kilometry na sekundę, i podczas przelotu koło Słońca tylko lekko zakrzywi swoją orbitę i odleci dalej w przestrzeń międzygwiezdną, żeby już nigdy nie wrócić. Ten obiekt otrzymał oficjalne oznaczenie dwa i Borisov. dwa i, bo to jest drugi obiekt międzygwiezdny. Co najważniejsze, dwa i Borisov wyglądał znajomo, miał dużą, wyraźną komę i warkocz pyłowy, zachowywał się jak typowy obiekt z okolic obłoku Oorta. Jego jądro szacowano na od zero przecinek cztery do jednego kilometra średnicy, co było porównywalne do Oumuamua. Ale i tutaj działy się pewne dziwne rzeczy. Skład chemiczny tego obiektu był niezwykle bogaty w tlenek węgla, co sugerowało, że powstał w ekstremalnie zimnym środowisku, być może wokół czerwonego karła. Uznano go za obiekt dziewiczy, który prawdopodobnie nigdy wcześniej nie zbliżył się do żadnej innej gwiazdy. Jeśli ktoś z was lubi starą literaturę science fiction, to ta historia brzmi jak żywcem wyjęta z książki Arthura C. Clarke'a z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Spotkanie z Ramą. Akcja książki rozpoczyna się w dwa tysiące sto trzydziestym pierwszym roku, kiedy system wczesnego ostrzegania przed asteroidami wykrywa niezwykły obiekt, który wlatuje do Układu Słonecznego. Naukowcy nazywają go Ramą, początkowo jest uważany za kolejną asteroidę, ale dalsze obserwacje ujawniają jego zdumiewające cechy. Jest to idealny walec o długości pięćdziesięciu kilometrów i średnicy dwudziestu kilometrów, co bezsprzecznie wskazuje na jego sztuczne pochodzenie.
Jest to pierwszy dowód na istnienie pozaziemskiej inteligencji. W celu zbadania ramy wysłany zostaje statek kosmiczny Endeavour pod kierownictwem komandora Williama Nortona. Jest to wtedy jedyna jednostka znajdująca się wystarczająco blisko, żeby przechwycić ten tajemniczy obiekt, zanim opuści Układ Słoneczny. I po dotarciu na miejsce i zadokowaniu załoga Endeavour wchodzi do wnętrza ramy, które okazuje się ogromną, wydrążoną przestrzenią tworzącą wewnętrzny świat. Załoga odkrywa tam gigantyczne struktury przypominające miasta, które nazywają Nowym Jorkiem, Londynem i Moskwą, oraz szeroki na dziesięć kilometrów pas zamarzniętej wody, nazwany Morzem Cylindrycznym. Sztuczna grawitacja jest generowana przez obrót walca wokół własnej osi, a w miarę zbliżania się do Słońca wnętrze ramy zaczyna się budzić. Lód w Morzu Cylindrycznym topnieje, a na niebie pojawiają się źródła światła, które imitują dzień i noc. Zaczynają się pojawiać również biologiczne roboty o różnych kształtach i funkcjach, które zdają się wykonywać prace konserwacyjne. Załodze nie udaje się jednak tam znaleźć śladów żadnych inteligentnych istot, a po minięciu Słońca rama wykorzystuje jego energię do uzupełnienia zapasów i zmiany kursu, kierując się w stronę wielkiego obłoku Magellana, żeby kontynuować swoją podróż przez kosmos. Ale wracając do realnego świata. Tak dochodzimy do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Nadszedł czas na naszego najnowszego gościa, bohatera dzisiejszej opowieści, trzy I Atlas. pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku teleskop wchodzący w skład programu Atlas w Chile zarejestrował słaby obiekt. Co ciekawe, system Atlas jest wyjątkowy, bo skanuje płaszczyznę galaktyczną, czyli obszar, którego inne teleskopy często unikają, żeby uniknąć prześwietlenia, bo gaz z naszej galaktyki i pył świecą tam wyjątkowo mocno. I to właśnie to unikalne podejście pozwoliło na przełomowe odkrycie. Obiekt natychmiast zwrócił uwagę Minor Planet Center ze względu na swoją ekstremalnie hiperboliczną orbitę. Szybko potwierdzono, że nie jest on związany grawitacyjnie ze Słońcem. Nadano mu nazwę trzy I Atlas jako trzeciemu takiemu obiektowi. Początkowo nie było pewności, czy to asteroida, czy kometa, a sam trzy I Atlas okazał się prawdziwym rekordzistą. Jego prędkość względem Słońca po opuszczeniu naszego układu będzie wynosiła imponujące pięćdziesiąt osiem kilometrów na sekundę. I to czyni go najszybszym znanym obiektem międzygwiezdnym, jaki kiedykolwiek odwiedził nasz system. Chociaż ten rekord nie brzmi aż tak niesamowicie, jeżeli przypomnimy sobie, że to dopiero trzeci taki obiekt. Ale dla porównania Oumuamua osiągała dwadzieścia sześć kilometrów na sekundę, a Borisov trzydzieści dwa kilometry na sekundę. Taka prędkość pozwoliłaby trzy I Atlas okrążyć Ziemię wzdłuż równika w nieco ponad jedenaście minut. I ta prędkość to jest taki kumulacyjny efekt prawdopodobnie miliardów lat podróży przez Drogę Mleczną, gdzie każde bliskie spotkanie z gwiazdami działało jak taka grawitacyjna proca. A teraz niespodzianka, okazało się, że trzy I Atlas nie był nam całkowicie obcy, bo kiedy już go odkryto, to przeszukano archiwa, co wykazało, że już wcześniej udało się go zaobserwować, tylko po prostu nikt nie zinterpretował go jako przybysza z innego układu planetarnego. Inne teleskopy tego układu Atlas zarejestrowały go już siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pięćdziesiąt pięć dni przed oficjalnym odkryciem. A nawet obserwatorium Very Rubin przypadkowo zaobserwowało go już dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To w ogóle pokazuje, jak bardzo wzrosła nasza zdolność do wychwytywania takich kosmicznych wędrowców. No i po odkryciu międzynarodowa społeczność astronomiczna zareagowała błyskawicznie, kierując największe teleskopy takie jak V L T czy Hubble na nowego gościa w naszym Układzie Słonecznym i początkowe szacunki były naprawdę zdumiewające. Dane z obserwatorium Rubin sugerowały, że jądro trzy I Atlas może mieć średnicę nawet jedenastu kilometrów, a inne szacunki, że nawet dwadzieścia kilometrów i to byłby prawdziwy gigant, czyniący go rząd wielkości większym od Oumuamua czy od Borisowa. No i te liczby natychmiast stały się paliwem dla kontrowersyjnych teorii. Ale tutaj następuje zwrot akcji, jak to często bywa w nauce, z bardziej precyzyjnymi danymi przychodzą korekty przewidywań. Obserwacje wykonane przez kosmiczny teleskop Hubble'a dwudziestego pierwszego lipca tego roku dzięki jego niespotykanej rozdzielczości pozwoliły na znacznie dokładniejsze oddzielenie światła jasnej komy od samego jądra. No i szacunki wielkości tego obiektu zostały drastycznie zmniejszone. Obecnie przyjmuje się, że górna granica średnicy jądra wynosi pięć i pół kilometra, a dolna zaledwie trzysta metrów. Ale mimo to trzy I Atlas wciąż pozostaje największym znanym obiektem międzygwiezdnym. Ale znowu mamy tylko trzech kandydatów. A kolejny rekord to fakt, że trzy I Atlas okazał się być najjaśniejszym obiektem międzygwiezdnym, jaki dotychczas zaobserwowano. Wykazuje on wyraźną, chociaż słabą aktywność kometarną, a teleskop Hubble'a dostrzegł nawet strumień pyłu wydobywający się z ogrzewanej przez słońce strony komety. Ale prawdziwy game changer w badaniu trzy I Atlas to definitywne wykrycie wody w jego komie, zarówno w postaci ziaren lodu, jak i pary wodnej, a także jonów hydroksylowych. Co więcej, jedno z tych badań wykazało, że aż dwadzieścia procent powierzchni komety aktywnie produkuje parę wodną, co jest wartością znacznie wyższą niż typowa dla komet z naszego Układu Słonecznego. To może sugerować, że to jest pierwszy raz, kiedy trzy I Atlas w ogóle znalazł się tak blisko jakiejkolwiek gwiazdy, przez co zachował ogromne ilości łatwo sublimującego lodu. A teraz największa zagadka trzy I Atlas, która rozpaliła ogromną dyskusję. Gdyby ten obiekt był całkowicie nieaktywny jak Oumuamua, to byłby po prostu anormalną asteroidą. A gdyby miał silną komę pyłową i wyraźne sygnatury gazowe jak Borisov, to byłby normalną kometą. Ale trzy I Atlas jest paradoksalnie pośrodku. Ma wyraźną aktywność pyłową i wodną, ale wczesne, bardzo czułe poszukiwania spektroskopowe nie wykazały jednoznacznych śladów innych typowych gazów kometarnych, takich jak na przykład tlenek węgla. I to jest prawdziwa anomalia. Naukowcy z głównego nurtu tłumaczą to tym, że głównym sublimującym materiałem jest lód wodny, a inne bardziej lotne związki są albo zubożone, albo zaczną sublimować dopiero kiedy ten obiekt znajdzie się bliżej Słońca. Ale to właśnie ta niejednoznaczność otwiera drogę do alternatywnych interpretacji. Być może najbardziej zdumiewającą cechą trzy I Atlas, wynikającą z jego prędkości i trajektorii, jest jej wiek. Modele sugerują, że jest to obiekt niezwykle stary. Analizy wskazują, że jest sześćdziesiąt siedem procent prawdopodobieństwa, że wiek tego obiektu przekracza siedem i pół miliarda lat, a inne raporty NASA mówią nawet o co najmniej ośmiu miliardach lat. To oznacza, że jest on niemal dwukrotnie starszy niż nasz Układ Słoneczny, który ma jakieś cztery i sześć miliarda lat. Co więcej, jego taka ciasna trajektoria względem płaszczyzny galaktyki sugeruje, że pochodzi on nie z tego cienkiego dysku Drogi Mlecznej, gdzie rezyduje nasze Słońce, ale z tak zwanego grubego dysku, czyli sferycznie rozdętego regionu zamieszkałego przez znacznie starsze gwiazdy. Te dwie cechy sprawiają, że trzy I Atlas to jest prawdziwy kosmiczny relikt. Jest to dosłownie kapsuła czasu, która zawiera materię z układu planetarnego, słonecznego, który prawdopodobnie już dawno zniknął. Zniknął prawdopodobnie na długo przed tym, jak powstało Słońce i Ziemia. Dlatego potencjalne badanie tego obiektu byłoby trochę jak prowadzenie wykopalisk archeologicznych w obcym układzie planetarnym, co mogłoby nam dać wgląd w warunki, jakie panowały we wszechświecie w jego znacznie wcześniejszej epoce. No i tutaj wraca nasz kontrowersyjny znajomy, profesor Avi Loeb z Uniwersytetu Harvarda. Loeb, który jest byłym dziekanem Wydziału Astronomii na tym uniwersytecie i liderem projektu Galileo, którego celem jest poszukiwanie dowodów na istnienie technologii pozaziemskiej. Jego zespół opublikował pracę, jeszcze nierecenzowaną, w której wprost twierdzi, że to może być statek obcych wysłany, żeby zbadać nasz Układ Słoneczny. Jego twierdzenia ostatnio podłapały wszystkie uwielbiające sensacje media, a internet zalały nagłówki o kosmitach. Jak zwykle. Loeb wskazuje na cztery kluczowe anomalie trzy I Atlas. Teraz szczegółowo przyjrzyjmy się wszystkim. Anomalia pierwsza, poświata pyłowa z przodu obiektu. Loeb twierdzi, że obrazy z Hubble'a pokazują, że chmura pyłu zdaje się wyprzedzać jądro obiektu w jego ruchu. To zachowanie jest fundamentalnie różne od klasycznych komet, gdzie ciśnienie promieniowania słonecznego i wiatr słoneczny zawsze spychają materię za jądrem, tworząc taki warkocz. Obiekt wygląda tak, jakby zbliżał się do Słońca, pchając przed sobą chmurę pyłu. Loeb spekuluje, że mogłaby to być strefa buforowa, taka chmura cząstek, celowo wyrzucana przez statek kosmiczny, żeby chronić go przed zderzeniami z mikrometeorytami. A co na to odpowiadają inni naukowcy? To po prostu wynik powolnej rotacji komety, której okres zmierzono na szesnaście godzin. I tak wolny obrót sprawia, że jedna strona jądra jest przez wiele godzin wystawiona na działanie Słońca, nagrzewając się i uwalniając pył, i cząstki te, zwłaszcza większe i cięższe, z powodu swojej bezwładności i ogromnej prędkości komety, przemieszczają się do przodu, zanim ciśnienie promieniowania słonecznego zdąży je zepchnąć do tyłu komety, czy czymkolwiek jest ten obiekt. Anomalia druga, paradoks pyłu bez gazu. To jest najmocniejszy argument Loeba.
Wczesne, bardzo czułe badania spektroskopowe wykazały obecność pyłu, ale nie ujawniły żadnych cech spektralnych gazu. Skoro widzimy pył, który musiał zostać uniesiony z powierzchni przez sublimujący gaz, to gdzie jest ten gaz? Z jego perspektywy brak wykrywalnego gazu łamie definicję komety. A skoro nie jest to ani asteroida, ani kometa, to czym w takim razie jest? I to otwiera drogę do hipotezy o obiekcie obcej zaawansowanej cywilizacji technologicznej. Ale konsensus naukowy jest taki, że fakt, że nie wykryto gazu, oznacza jedynie, że jego stężenie było poniżej progu detekcji użytych instrumentów w danym momencie i w danej odległości od Słońca. Istnieje kilka prawdopodobnych naturalnych wyjaśnień. Kometa może być uboga w lotne związki, ale bogata w lód wodny, co potwierdzono. Być może też bardziej lotne gazy mogą znajdować się głębiej pod powierzchnią i zaczną sublimować dopiero, gdy kometa zbliży się do Słońca. Albo mechanizmy uwalniania pyłu mogą być inne w przypadku tak prastarych, napromieniowanych obiektów. Anomalia trzecia, zbyt idealna trajektoria. Loeb twierdzi, że orbita trzy I Atlas jest nachylona zaledwie o pięć stopni względem ekliptyki, czyli płaszczyzny, w której krążą planety. Prawdopodobieństwo takiego dopasowania to zaledwie zero przecinek dwa procent według jego obliczeń. Co więcej, czas przybycia obiektu jest idealnie zsynchronizowany z niezwykle bliskimi przelotami obok Marsa, Wenus i Jowisza i według niego takie skumulowane prawdopodobieństwo takiej synchronizacji to zaledwie pięć tysięcznych procenta. W jego interpretacji to dowód na celowe działanie. Trajektoria jest idealna dla sondy, która ma obserwować planety. Ale inni naukowcy wskazują, że takie argumenty statystyczne należy traktować ostrożnie, bo jest to tak zwany błąd hazardzisty. Fakt, że zdarzenie było nieprawdopodobne, nie oznacza, że nie było losowe. Poza tym przeglądy nieba takie jak Atlas są zoptymalizowane do poszukiwania obiektów w pobliżu ekliptyki, więc to naturalne, że właśnie tam je odkrywamy. Anomalia czwarta. Obiekt chowa się przed nami w idealnym momencie. trzy I Atlas osiągnie peryhelium, czyli punkt najbliższy Słońcu i moment największej aktywności, dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W tym czasie z perspektywy Ziemi obiekt będzie znajdował się po przeciwnej stronie Słońca, uniemożliwiając obserwację naszym najlepszym teleskopom. Loeb uważa, że to podejrzany zbieg okoliczności, być może celowy manewr ukrycia się w celu wykonania niezauważonego manewru napędowego. Ale to jest kolejny argument statystyczny, bo to po prostu może być przypadek. Avi Loeb idzie jeszcze dalej, sugerując, że trzy I Atlas może być formą kosmicznego testu Turinga dla ludzkości. Kosmici wysyłają coś celowo niejednoznacznego, żeby sprawdzić, czy jesteśmy w stanie wyjść poza nasze naukowe dogmaty. I te cywilizacje, które z góry odrzucą hipotezę technologiczną, oblewają ten test. No ale ostra riposta całej społeczności naukowej jest jednoznaczna. Eksperci tacy jak doktor Richard Moissl z E S A stwierdzają, że nie ma żadnych oznak wskazujących, że Ten obiekt jest nienaturalny. A astronom Jason Wright z Penn State University punkt po punkcie obala argumenty Loeba, mówiąc, że cała jego hipoteza jest po prostu błędna. Konsensus w społeczności naukowej wydaje się być jasny, chociaż trzy i Atlas jest fascynujący i bardzo nietypowy, wszystkie jego cechy można wyjaśnić w ramach zwykłych praw fizyki, nawet jeśli wymaga to rozszerzenia naszej wiedzy o różnorodności komet. Po prostu hipotezy o naturalnym pochodzeniu są uznawane za znacznie bardziej prawdopodobne, zgodnie z zasadą brzytwy Ockhama, niż zakładanie istnienia i działania obcej cywilizacji. Brzytwa Ockhama zakłada, że w wyjaśnianiu zjawisk należy dążyć do prostoty, wybierając takie wyjaśnienia, które opierają się na jak najmniejszej liczbie założeń. Przykładowo, jeśli jesteś w Polsce i słyszysz za sobą ten ten kopyt, ale nie widzisz, co wydaje ten dźwięk, to należy raczej zakładać, że to koń, a nie zebra. Bo żeby to była zebra, należałoby założyć, że wydostała się z jakiegoś zoo, co jest mało prawdopodobne, że została niezauważona przez dłuższy czas, że jakimś cudem znalazła wystarczająco dużo pożywienia. Generalnie musiałoby się wydarzyć bardzo dużo mało prawdopodobnych zbiegów okoliczności. No dobra, ale czy jest jakakolwiek szansa na wysłanie statku kosmicznego, żeby zbadać ten tajemniczy obiekt? Naukowcy na całym świecie badają różne opcje, w tym propozycje zmiany trasy niektórych misji NASA czy Europejskiej Agencji Kosmicznej, które już znajdują się w kosmosie, albo ponowne wykorzystanie odłożonych na półkę projektów statków kosmicznych i przyspieszenie ich startu. Ale z kometą poruszającą się prawie sześćdziesiąt kilometrów na sekundę i taką małą czasu na przygotowania, to ta druga opcja jest właściwie niemożliwa. Jeden z proponowanych planów pochodzi właśnie od Avi Loeba, który w opublikowanym artykule zaproponował, że sonda Juno mogłaby zostać wypchnięta z obecnej orbity wokół Jowisza, żeby spotkać się z trzy i Atlas czternastego marca przyszłego roku. Pomysł ten nie jest niemożliwy, ale ma dużo problemów. Sonda została wystrzelona w dwa tysiące jedenastym roku i pierwotnie miała zakończyć swoją misję, zanurzając się w gęste chmury Jowisza już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, chociaż zostało to później przełożone na wrzesień obecnego roku. Problem w tym, że ta sonda jest już po prostu bardzo stara. W tym roku napotkała już dwie usterki techniczne, obie zostały naprawione przez inżynierów, ale jej stan techniczny jest mocno niepewny. Orbita, na której się obecnie znajduje, pozwala na oglądanie Jowisza z bliska, ale jej wizyty na Księżycu Jowisza Io w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym roku naraziły ją na ogromne dawki promieniowania. Więc nie jest jakimś zaskoczeniem, że już teraz wykazuje jakieś anomalie w działaniu. Czy można ją przekierować? Teoretycznie da się to zrobić, ale sonda ma bardzo mało paliwa, problemy z silnikiem, więc może się po prostu zepsuć. Wtedy zmarnowalibyśmy jej ostatnie miesiące dostarczenia danych z okolic Jowisza. Inną sondą, która już jest w kosmosie i która mogłaby się przyjrzeć bliżej trzy i Atlas, jest JUICE, należąca do Europejskiej Agencji Kosmicznej, która jest obecnie w drodze w głąb naszego Układu Słonecznego, żeby zbadać trzy fascynujące księżyce.
Europejska Agencja Kosmiczna bada tę możliwość, ale chociaż JUICE miałaby bliższy widok niż Ziemia, nie będzie w stanie zmienić kursu w kierunku trzy I Atlas, co oznacza, że nadal obserwowałaby ją z dość dużej odległości. A może trzy I Atlas można przechwycić w okolicach Marsa? Na orbicie wokół Marsa znajduje się kilka statków kosmicznych, które zbliżają się do końca swojego życia, takie jak Mars Reconnaissance Orbiter czy Mars Odyssey, które mogą mieć szansę na przelot obok trzy I Atlas. Według pracy opublikowanej przez naukowców z Michigan State University to byłoby potencjalnie możliwe, a zaletą tego podejścia jest to, że kometa przeleci znacznie bliżej Marsa niż Ziemi, ale nie jest jeszcze jasne, czy którykolwiek z tych statków kosmicznych ma wystarczająco dużo paliwa na podróż. Ostateczne rozstrzygnięcie pytania, czy trzy I Atlas jest po prostu jakimś anomalnym, ale jednak naturalnym obiektem kosmicznym, czy jednak statkiem obcych, nadejdzie prawdopodobnie jesienią tego roku, kiedy obiekt przeleci bliżej Ziemi. O czym oczywiście będę dawał znać. Dzięki za oglądanie, takie długie treści tworzę dzięki wsparciu patronów i patronek, więc jeśli chcesz dołożyć swoją cegiełkę do tego, żeby internet był chociaż trochę bardziej naukowym miejscem, to zapraszam do wsparcia. Zachęcam też do obejrzenia mojego filmu o Tytanie, bo dosłownie pod naszym nosem mamy świat pokryty oceanami, z gęstą atmosferą, porami roku, chmurami i aktywnym cyklem parowania i opadów deszczu. Świat, który jest tysiące razy ciekawszy od pustego i nudnego Marsa. Świat, który jest prosto jak z książki Lema, w którym z nieba spadają ciemne drobinki organiczne, tworząc wydmy rozwiewane słabymi, ale jednak podmuchami wiatru. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.